Selfie! Uśmiech ładny, proszę.
Proszę pana o dokumenty.
Ale nie mam przy sobie.
Młodszy strażnik Michał Wala, Straż Miejska w Katowicach się kłania.
Dobra.
Proszę dokument tożsamości od pana.
To bym musiał tam przejść.
Nie, to poproszę, zapraszam pana tutaj. Kolega.
Ale tutaj nie ma ruchu żadnego.
A to nie ma znaczenia, proszę pana, zgodnie z artykułem 9.7 KW naruszenie dopuszczalnego przejścia przez jezdnię, prawda? Są przejścia dla pieszych, można się poruszać. Jak jest torowisko, nie można wchodzić na jezdnię w miejscach tylko i wyłącznie wyznaczonych do tego. Za to jest mandat, to za safety będzie pan miał.
Ale panowie, nie można by tak.
No, chciał się pan zabawić, no to się zabawimy, no. Tak jak mówię, podjąłem czynności zgodnie z procedurą, żeby pan nie miał wątpliwości, jak pan nagrywa. Młodszy strażnik Michał Walas, jestem w pełni umundurowany, jak pan widzi.
Jasne.
Mam prawo, mogę panu pokazać zezwolenie do wykonywania czynności na drodze. Podejmowałem czynności w związku z zakazem zatrzymywania się. Pan mi utrudnia czynności, więc w związku z tym podejmiemy czynności wobec pana, tak jak pan lubi, będzie pan miał więcej do napisania na Facebooku, jakimś tam pod zdjęciem sobie pan dopisze, kosztowało mnie to jakieś 250 zł mandatu.
No przynajmniej na jakim portalu będziemy, tak ciekawości.
A mogę panu dać wizytówkę?
A nie chcę wizytówki, nie, bo zaraz mi powie, że jakaś korupcja albo coś, panie. A daj pan się.
<laughs> Ravgor TV.
Ale nie, bo jasne, ja lubię takie rzeczy oglądać. Nie, że to było przeciwko, bo ja to lubię oglądać.
Mhm. No.
Tylko się pytam z ciekawości. Jak to się nazywa jeszcze raz ten portal, bo sobie wiedzieć.
Ravgor.
A ta swój focia z kim jest? Ze mną czy z kolegą?
<laughs> Nie widać panów i tak.
Ale tamten kolega pan nagrywał.
Ale możemy zrobić drugie, jak pan chce. No niestety dzisiejsze selfie kosztowało mnie 50 zł od Straży Miejskiej. Ale takie życie. Idziemy robić dalej selfie. Come on. Czy musiało do tego dojść? Widocznie musiało, skoro doszło. Selfie z panem motorniczym. Niech pan się uśmiechnie. O, super. Patrząc na to wszystko, można zadać sobie jedno pytanie. Czy musiało do tego dojść?